Cześć kochani, tu SimMess, witam Was serdecznie na moim kanale i bardzo Wam dziękuję, że tu ze mną jesteście. E, jak widzicie, jesteśmy u Tosi i Czesi i Tereski i no generalnie e, całej tej części rodziny. Mm, jak widzieliście na cutscenie, e, od Czesi pewien rzep nie chce się odczepić. Odkąd się przyczepił w poprzednim odcinku, tak e, jak widzicie, odczepić się nie może. Czesia nie jest zachwycona tym faktem. Ale cóż, jak widzicie, radzi sobie, radzi sobie, zdrzemnij się w śmietniku. Huh. Kto wie, kto wie, moja droga, czy kiedyś nie będziesz musiała. Nie no, dobra, dobra. <laughs> Miejmy nadzieję, że nie. Chodź, kochana, wymień wodę i wytrzyj. Tu widzę, że mamy jeszcze sałatkę, ale chyba nie jesteście głodne. E, tak, Tereska sobie odrabia lekcję, a ty, moja kochana, miałaś sobie właśnie przygotować drinka. Ja tu staram się ją zrobić z niej alkoholiczkę, ale nie wiem, czy mi nie działa ten y, No, ten mod na picie, czy działa za słabo, czy ja go nie mam, bo coś się zepsuło po ostatniej aktualizacji, szczerze wam powiem, że nie wiem. Nie no, jest, okej. Dobrze, kochana, to jeszcze sobie jednego walnij. A, wszystko jedno, może być wódka z, yy, z czym? Z wodą sodową? Coś takiego chyba, nie? Nadal nie wiem, jak to powiesić na ścianie. Jeżeli ktoś to wie, to koniecznie <laughs> dajcie mi znać. No i tak jak się pewnie spodziewaliście, no największą robotę odstawia tutaj nasza droga Czesia. Za jeden dzień, czyli jutro, będą, będą urodziny najmłodszego. Zapomniałam już, jak ma na imię, wyobraźcie sobie. Jak ty masz na imię dziecko? Mateusz, o mój Boże, no dobrze. O, i właśnie, i matka osiągnęła drugi poziom miksologii, a yy, tak się śmieję, bo Czesia musi osiągnąć drugi poziom miksologii, żeby dostać awans w swojej nowej pracy. I tak sobie myślę, Czesia, że chyba będziesz tutaj w takim razie przyrządzała drinka dla mamy. Albo po prostu ćwicz przygotowywanie drinków. O, tak, tak ten. No tak, mama sobie... Yy, nie wiem, czy ona będzie... Nie wiem, jak mocno na nią te drinki, które wypiła, wpłyną, ale tutaj widzę nasze maleństwo się drze. Yy, więc chodź tu, kochana, i nakarm, i pogawosz trochę do niego. Czemu nie? Trochę się wykaż jednak, mimo wszystko, jakąś tam, jakimś tam matczynym zainteresowaniem. No a ty, moja droga, no poćwicz sobie, poćwicz, bo jednak wiesz, praca pracą i trzeba się w niej mm, rozwijać, nawet jeżeli niekoniecznie jest to praca marzeń, prawda? A ty się robisz głodna. Szkoda, że niestety nie mamy dla ciebie możliwości, żebyś sobie pogotowała, więc na razie dam ci spokój w tej kwestii. Możesz tutaj sobie pooglądać, weź może zadaj pytanie kostce. I zobaczmy, jakie ty masz umiejętności. Haftowanie, kreatywność, umysłowe, społeczne. Można by ci trochę umysłowy porozwijać, ale nie za bardzo mam pomysł jak. No czego chce to dziecko? Nakarmiłaś je, brudnej pieluszki nie ma, więc nie wiem, rozmawiaj, przytul, a podrzucaj. A nie wiem, co ci ta kostka. W każdym razie to nie było chyba tak. Przyszłość wygląda ponuro. No niestety. Cóż ci mogę powiedzieć, moja droga. Takie są fakty. Macie jakieś książki? Może byś jakąś książkę poczytała? O. Czytaj. Mm. No dobrze, poczytaj sobie w takim razie książkę dla dzieci w sumie. Jakoś rzadko moi simowie czytają. Ty, Czesiu, widzę, że Rozwijasz te swoje umiejętności. No więc do tego drugiego poziomu dojdziemy. Okej, w porządku, bardzo fajnie, bardzo się cieszę. Zaraz każę Ci też jeszcze pewnie coś namalować, bo y, będę chciała, żebyś sprzedawała obrazy, ale jeszcze nie w tej chwili. Na razie się trochę pouczy, jeszcze trochę. Dobrze, Dzidzia widzę, y, ma się dobrze. Wiesz co, chodź, poproś y, córkę, żeby Ci y, zrobiła drinka, skoro już tak się koniecznie uczy y, robić te drinki. To niech się na coś ta jej nauka przyda. E, weź tu, chodź tu do niej i nakłoń do...
Huh.
No, do czegoś bym ją nakłoniła, ale nie mogę jej nakłonić do <laughs> tego, żeby, żeby zrobiła mi drinka, więc dobrze, nakłonię ją do pozmywania. Czesia ma ten drugi poziom, więc okej, fajnie. E, idź, nakłoń Czesie do tego, żeby, nakłoń Czesie do tego, żeby pozmywała, a potem zrobiła ci drinka po prostu. E, a potem skorzystaj, bo musisz. Tutaj mamy czytadełko. No, nie rozwiniesz sobie raczej logiki w ten sposób, ale dobrze, chociaż trochę będziesz tutaj miała. Chciałabym ci logikę, dziecko, porozwijać, ale nie mam za bardzo możliwości, więc nie wiem, może po prostu potem sobie e, haftuj na podstawie wzoru, coś prostego. Mała obręcz niech będzie e, i tęczę już mamy, więc może teraz ludziki. E, no, też może sprzedamy po prostu. Zrób matce drinka, przyrządź matce drinka. E, jej ulubionego. Znaczy nie wiem, czy to jest jej ulubiony, ale załóżmy, że tak. Widzę tutaj, że też towarzystwo Wam spada, więc może za chwileczkę po prostu zaproszę Was, dziewczyny, na kolację i wyślę Was spać, a rano sobie zrobimy e, urodziny tego naszego małego Mateuszka. E, chodź, zawołaj dziewczyny na posiłek, Tosia. E, nie rozumiem, dlaczego ona nie miewa kaca. Jest tylko ciągle e, lekko zawiana, ale nie, ma, nie miewa kaca, a trochę mnie to denerwuje, bo prawdę mówiąc chciałabym, trochę mi o to chodzi, żeby ona kaca miewała. Mm, więc nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia. W ogóle co myślicie o tym rzepie, który się przyczepił do Czesi? Jak myślicie? A co tam dalej będzie się działo między nimi? No bo przyczepił się, ewidentnie się przyczepił. Czesia zachwycona nie jest. Zresztą, no cóż, no. E, nie jest to, wiecie, e,
Yibs.
miły gostek, chociaż ja wiem.
No w każdym razie Czesia zdecydowanie nie uważa go <laughs> za miłego. Zresztą ma powody, tak no trudno się dziwić. E, dobrze, towarzystwo, no właśnie. Chodź tu jeszcze, kochana, pogadaj trochę z matką. Mogłaby się opitolić o coś e, w sumie, bo e, myślę, że możesz być na nią zła. Mm. No tak, skłam jej na temat kariery zawodowej, tak dokładnie. Powiedz, że nie wiem, że sprzątasz u jakiejś pani albo dzieckiem się jakimś opiekujesz. W sumie matka na pewno by nie pochwalała pracy, którą znalazłaś, więc myślę, że Czesia po prostu nie powiedziała, co robi.
Orbitane. Baza. Parsip Zimze Chorib.
A, no ale y, w sumie tośce to wszystko jedno w tej chwili tak naprawdę.
Nefite Grino. Bars. Quafi Veruda.
Wiecie, w sensie wszystko jedno w tym znaczeniu, że się raczej nie będzie jakoś nadzwyczajnie przejmować.
Kibanahu Smace.
Chaos jest super. Wygląda na to, że Czesława czerpie przyjemność z szokowania innych i wzbudzania w nich złości. Może po prostu czas przyznać, że lubi złośliwość. Właściwie tak. Czemu nie? Niech Cześka będzie trochę złośliwa.
Uh, Unga Blashu.
Why not? Niech będzie.
Plume.
W ogóle mi to nie przeszkadza.
Ah.
Yy, dobra, Tośka, wiesz co?
Hirno. Angela Javi.
Miała się nakłonić właśnie do yy, tego, żeby
And Zerpa. <laughs> Noosh Dambilea. Widaba.
yy, żeby pozmywała i w końcu nie wiem, czy to zrobiła, ale nakłonię ją do pozmywania.
Phoebe. Tabina. Nubin. Jaraza.
Nie wiem, czy ci się to uda. Nie wiem, czy Czesia wykona yy, to polecenie.
Ganoid Bars.
Obawiam się, że bardzo możliwe, że nie.
Gani.
Yy, ale w sumie wiecie, wiecie co, tak naprawdę to mogłaby pozmywać Tereska, tak sądzę, więc zobaczymy.
Bume Gloff Fispa. Reba.
Jeżeli Czesia nie pójdzie tutaj, nie wykona polecenia mamy, to zrobi to Tereska.
From. Uh, Omo. Cool. Alje Yipka. Pima.
A ty tam masz do przewinięcia malucha, więc ogarnij.
Lashu Gorgonort. Reba.
Teresko, co tak stoisz, kochana?
From. Uh, Omo.
Usiądź.
Jeffinathi Banahu. Benar Pelka.
Nie, nie, zawiesiłaś się, będziesz stała. No dobrze, no dobrze.
Shorg.
E,
Dimisubas. Uh, Unga Blashu.
tak, to porozmawiaj z mamą o pochmurnej pogodzie.
Foba. Bobi.
Mm,
Wanji. Oh, oh, Nerva Smeeb.
Gibbs.
mogłabyś jeszcze...
Wamato.
Entuzjazmuj się słodyczami, o.
Jonga.
A ty, kochana, jak? Będziesz zmywać, czy niekoniecznie?
Ah. Polka.
Nie, tam, tam dziecko płacze.
Barza.
Cześka, wiesz co? Weź przewiń.
Oh, Shersha.
Zmień brudną pieluszkę temu tam małemu.
No. Exenoi Guma. Ferric Balaru.
Zmień brudną pieluszkę. E, widzę, że dziewczyny nie chcą pozmywać.
Dobao. Saba.
No,
Banirsh. Oguma.
dobra.
Aaron Boya Shanoi.
Wiesz co?
Uh, Veranoi.
Tośka, pozmywaj.
Hueva. Parsakon.
E, pozmywaj, a ty, kochana, czujesz się już zmęczona, więc ja cię wyślę tutaj.
M C Boy.
Skorzystaj. A umyj zęby, umyj ręce i idź spać. Tak, pójdziesz spać, dobrze. Ty, kochana, też już jesteś zmęczona, no ale najpierw... Tak, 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 wyjdź. Najpierw zajmij się tam maluchem.
Amudunu
Tośka, schowaj. Odłóż to. Widzę, że tutaj zmywanie się zaczęło, ale niestety się nie skończyło, więc yy, oj. E, może Tośka też to sprzątnij. Tak? Maleństwo już śpi? To weź go jeszcze przytul, co?
Oh, Susu.
Przytul i może na przykład go popodrzucaj, bo trochę ci zabawy brakuje. To ci akurat dobrze zrobi.
Oh, Amu.
E,
Amu. Oh.
odrobina rozrywki. Ojej, a kto wsadził szklankę tutaj? <laughs>
Oh.
O nie, no serio. To jest chyba trochę lekka przesada, co? Tośka, weź y, sprzątnij tą szklankę. No błagam cię. Naprawdę z lekka chyba przesadziłaś. Tak coś mi się wydaje. Y, kazałabym ci porzępolić trochę na skrzypcach, ale w sumie to robi się już późno, więc idź spać. E, tak, ty moja kochana też. No widzę, że ta zabawa ci spadła, ale też jest już późno, a ty rano idziesz do pracy, więc umyj ręce, umyj zęby i też idź spać. Zresztą, Boże, ty idziesz do pracy bardzo wcześnie, więc właściwie już dawno powinnaś być w łóżku. No ale dobrze. O nie! I jeszcze teraz nam się zepsuło. O nie, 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 nie. Napraw, kochana. No dobrze, słuchajcie, Czesia nie pospała, bo mały ją ciągle budził. Dobrze, że już e, za chwileczkę wyskoczy z łóżeczka. E, kochana, weź sobie tutaj coś szybko zjedz. E, weźmiemy jakieś resztki. No z zabawą tutaj u ciebie niestety krucho, ale cóż, trudno. E, twoja siostra też już się wyspała, więc może niech wstanie w takim razie. Chodź tu usiądź sobie i pogadaj trochę e, ze swoją siostrzyczką. Może właśnie coś zabawnego, jakieś zabawne miny, jakieś brykanko, e, coś w tym stylu, żebyście się obie, e, wiecie, trochę rozerwały. E, no, musisz pomagać siostrze. <laughs> Musisz niestety siostrze pomagać.
Flina Duma!
W ogóle co tu się...
Ipso Flamico!
Ojej, no cieszę się, że mimo wszystko się cieszysz e, i czujesz się dobrze.
Yaba! Yo, Leno Broga. Maybe Saquinario.
Super.
Garif Banana.
No i mamy kolejny poziom. Ojej, etap osiągnęliśmy, Teresko.
Maybe Gobi.
Tak, społeczne pięć.
Zerf.
No cudownie, bardzo się cieszę, kochana.
Leno Scarif. Gumu.
E, fantastycznie. E, ojej, ojej, ja ci muszę...
Double Rena.
Wiecie co? Czekajcie, ja jej chyba mogę ustawić strój do pracy, prawda? Czekajcie. No, no i, i nie wiem. I ustawiłam jej strój do pracy i... I chyba się coś zepsuło, bo nie ma go? Dziwne. Dobra, nieważne. W takim razie będziesz chodzić w tym. E, tak, namęczyłam się, wyszukałam jej strój do pracy, a on mi nie działa. Może będzie działał później, może coś się odbadży. Nieważne. E, wysłaliśmy Czesię do pracy. Jak wróci, to postarzymy tutaj naszego małego Mateuszka, a tymczasem chodź tutaj, kochana. Idziesz już do szkoły?
Nie, nie, nie idź rozmawiać z Czesią, bo Czesia poszła do pracy. Chodź tu pogadaj z małym. Możesz właśnie porozmawiać, pogaworzyć. E, a ty, moja droga, potrzebujesz rozrywki. Oj, dobrze, to wiesz co? E, zanieś to do kosza na pranie. Mm, a potem...
Voma. Naboo.
Potem będziesz musiała zmienić tutaj tę małą pieluszkę, bo właśnie widziałam, że się zasmrodził straszliwie. A ty, robaczku, e, sprzątnij i będziesz szła do szkoły pewnie zaraz. Tak coś mi się wydaje. E, no właśnie, tutaj mamy małego smroda. Chodź tu, zmień brudną pieluszkę. E, I ty nagrałaś ostatnio jaką, jakiś utwór, ale on zaginął w pomroce dziejów. Więc może chodź tu, kochana, i napisz jakąś kolejną piosenkę. Jakiś sentymentalny kawałek, bo ty teraz będziesz sentymentalnie wszystko robić. Ty, dziecko drogie, nie wiem. O, możesz... Twoja siostra miała tutaj poszukać części do ulepszeń, ale może po prostu to wyrzuć. O, widzę, że coś udało ci się tutaj zdziałać, maluchu. Super, bardzo się cieszę. A ty nie możesz wystawić na Plopsy, prawda? To może przekażemy to twojej matce albo siostrze. Chodź tu, kochana. Możesz wystawić na Plopsy? Wystaw na Plopsy. Może się sprzeda, może akurat coś będzie. Wyrzuciłaś? Wyrzuciłaś, super. To chodź jeszcze zobaczymy tutaj, czy nie trzeba jakiś... O, zobacz. Jagody. To chodź tu podlej, nie możesz zebrać, widzę. Jak nie możesz zebrać, to trudno. Podlej te jagody i napełnij miskę. Pewnie jakieś koty się tu niedługo zjawią i mamy okropną pogodę i widzę, że pranie nam przez to nie będzie schło. No trudno. Miejmy nadzieję, że się pogoda poprawi. Tak, jutro ma być słonecznie. No to jest jakaś tam szansa. Yy, tu nie trzeba niczego podlewać. To mnie cieszy, fajnie. Mm. No nic, Tereskę wysyłamy do szkoły i czekamy aż... O, czekamy, nie czekamy. Czesia właśnie wróciła, super. No i zarobiła trochę, co też mnie cieszy. To w takim razie, kochana, jak tobie w ogóle poszło w tej pracy dzisiaj? Chyba nie najgorzej, chociaż też nie jakoś e, fantastycznie. No ale dobrze, zawsze jakieś tam pieniążki e, zarobiłaś, więc może... Ojej. E, kochana, przestań grać, tylko chodź tutaj, podejdźcie tu wszyscy i postarzymy naszego e, najmłodszego.
Proszę bardzo. Postaż.
New B.
Czyń honory. Ojej, nie możesz, bo pewnie dlatego, że to tutaj leży, tak?
Org.
No to jeszcze raz. Więcej opcji. Postaż. Mhm. To przestawimy tu w takim razie.
Yeah, through ya.
I będzie trzeba kupić łóżeczko. Oj, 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 ja nie wiem, skąd wy weźmiecie kasę na łóżeczko. No nic, zobaczymy. I jakie mamy tutaj cechy? Rezolutny yy, i ciekawy świata. Okej, no dobrze, niech Mateuszek będzie rezolutny i ciekawy świata. O nie, zobaczcie, mamy rudaska po tatusiu. Pokaż się, maluchu. Połóż go, moja droga.
Narshkal Fabachi.
Zaraz zobaczymy. O jajku, jajku, jaki nieogarek mały.
Oh, Yibs. Eva.
<laughs> Zaraz go sobie przerobimy. No i tak się prezentuje. No oczka ma ewidentnie po tatusiu, włoski też. Jemu nie będę zmieniać tych włosków, podobają mi się. Zaraz go szybciutko jeszcze poprzebieram, żeby nam tu pasował i wracam do Was. No i tak się prezentuje nasz mały Mateuszek. Uroczy jest. Trochę wygląda jak dziewczynka. O, jest, zobaczcie, widzicie, nie zdjęłam mu tutaj, tutaj tego, ale chyba nie mogę. Hmm, irytujące. Dobra, e, wejdę sobie potem po prostu. E, tak wygląda nasz mały Mateuszek. To jest jego strój codzienny. To jest jego strój na specjalne okazje, do spania. A coś tu się źle układa, ale w sumie dobra, niech tak będzie. E, no taki sam na imprezki, do pływania, na gorącą pogodę i na zimną pogodę. Coś jeszcze nie, to w sumie chyba wszystko. Niczego tutaj nie zmieniałam i na razie nie będę e, tego robić, bo trochę nie mam czasu. <laughs> No właśnie, tak, przytul tutaj naszego e, małego, najmłodszego.
Oh, Yibby.
<laughs> Kochana, weź może też e, przywitaj się z bratem, w sensie rób trochę zabawne miny.
Fomade. Sangula.
Tośka, zostaw go już.
Ah. Oh.
Zostaw go. Daj się też innym pobawić z maluszkiem. O, opowiedz mu śmieszną historię, Czesia. Gdzie poszłaś?
Kimba Darfy. Yebu Panka Mazim.
Do szkoły? A, bo jest rano, Boże. Okej, dobra. E, dobrze, moi drodzy. No tak wygląda nasz mały Mateuszek.
Ainja, Ainja.
Myślę, że zakończymy już dzień tutaj u Czesi e, i Tosi i Tereski i Mateuszka.
Jovi. Drapna. Evie. Bazoo. Bazik Bazur.
Boże, ja nie wiem, jak ja teraz będę mówić.
Eva Zar.
<laughs> Dobrze, umówmy się, że teraz jesteśmy u Czesi, e, bo to już jest jej dziesięciolecie. E, a my się przeniesiemy dalej do innej części rodziny. Okropnie pada. Tak, niestety przestało mi nagrywać w którymś momencie i muszę nagrać tutaj ten fragment jeszcze raz, ale to nic. E, kochani, no właśnie, mm, mieliście razem usiąść, ale widzę, że tutaj <laughs> zbyt mocno was do siebie ciągnie. Ja chcę z Kacprem zaręczyć się dzisiaj z panną Małgorzatą, dlatego e, Potrzymaj ją za ręce. Tak, będziemy prawdopodobnie mieli spore problemy tutaj z nimi, bo ona będzie chciała gdzieś łazić, gdzieś się przesuwać. Ona jest w ogóle bardzo nieusłuchaną simką, a ja bym chciała, żebyście tutaj po prostu usiedli i porozmawiali w tej kawiarence, w której y, byliście ostatnio. Nie wiem, czy przyjdzie tutaj ktoś tą kawiarenkę obsługiwać. Obawiam się, że być może nie, mm, ale zobaczymy. Może jednak ktoś tutaj przyjdzie. Przekonamy się po prostu za chwilę. No, ale po prostu posiedźcie tutaj sobie troszeczkę, porozmawiajcie.
Arsafe Frobin. Mimino. Bar Gorbis.
Zaproponuj jej szalony plan.
Pinaruja Zapa. Axin.
Ah.
I w ogóle powinieneś się pochwalić, bo nie wiem, <clears throat> znaczy na pewno wiem, że nie widzieliście, ale on dostał awans i jest już szeregowym, wcześniej był rekrutem.
Zogate. Denka. Zaboom! Grina Hispala. Sawada. Nula. Wunfik Shraga Nabizi.
Salutuj pięć razy. Okej, dobrze, dobrze, będziemy Ci spełniać tutaj te Twoje aspiracje powolutku.
Bisa. Dimo.
Znaczy, będziemy, będziemy jak będziemy, bo ja nie, nie będę nim grała jakoś bardzo, bardzo dużo.
Oblish. Oh.
Przynajmniej na razie. A potem zobaczymy, bo nie wiem, co się wydarzy. Słuchajcie, zaraz przyjdzie wojna i kurczę, e, no zobaczymy, co się będzie działo.
Nobody. Zish.
I dlatego właśnie chcę tutaj trochę, wiecie, przyspieszyć całą sytuację między nimi, żeby oni się mogli pobrać, e, no i mieć e, maluszki.
Bisa. Quimba Arogabe. Uh. Fenimore.
Susu.
Mm, tak, on bardzo, bardzo chce Barabara z panną Małgorzatą.
Ah.
To jest jakiś prysznic, gdybyś Barabara pod prysznicem chciał.
Tiffany.
No ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale pomyślę o czymś dla was, pomyślę.
Slufador. Ah. Ah. Lucci.
E, poślij jej pocałunek?
Ah.
Nie, pocałuj. Znaczy, tfu, pocałuj ją w policzek. No może pocałuj ją w policzek.
Dag dag.
E, spróbujemy się jej oświadczyć. Ja już załatwiłam między nimi, żeby ona była jego dziewczyną, więc całkiem spoko.
Bisa.
Pochwalę jej wygląd jeszcze tutaj.
Dimo. Oblish.
Porozmawiaj z nią o zainteresowaniach. Czy ktoś tu przyjdzie obsługiwać?
Arogabe. Uh. Fenimoy.
Poprosimy jakiegoś baristę, żeby ktoś się tutaj tym zajął. Może Olga Nicpoń.
Neza. Yiboy Abasi.
No bo już po prostu naprawdę chciałabym się może jakieś kawę napić albo jakieś ciacho
Ibana.
Ah.
Niptop.
kupić, a tu nic z tego.
Urazap? Ah, Suna Nipnub.
A może zatrudnij obsługę powinnam.
Oh.
Jezu, Ewa, ty jesteś mężatką i
Oh no.
Fumoy.
dzieciatką. Cóż to się dzieje? No pocałuj ją jeszcze raz. Nikogo nie ma, to korzystaj. No skoro nikt tu nie chce obsługiwać,
Frolis.
to przynajmniej tyle.
Susu.
On zatrudni obsługę, nie ma, czyli ktoś tu się zaraz zjawi. No dobrze.
Su.
No, przyszła obsługa, to może zamówimy sobie jakąś kawę. Może mokka?
Shmizo.
I zamówimy jedzenie. Może panna y, tutaj nasza Małgorzata sobie coś zje.
Ah, Frenak.
Zobaczymy, zobaczymy.
Lobe Pinella. Zima.
Tak będziesz jeszcze tutaj rozmawiał z Małgosią. O, czy ona gdzieś idzie? Nie?
Aha, postanowiła pozmywać. No dobrze. No w porządku. Okej. Okay. To chodź tutaj. No dobrze, posadziłam ich razem. Nie wiem, czy panna Małgorzata zje croissanta, czy nie, ale możesz jej posłać pocałunek i jeszcze porozmawiać o zainteresowaniach. No za chwilę będziemy się oświadczać, tylko może niekoniecznie tutaj przy tej e, białogłowie, która nas obsługuje, bo to chyba
Ah.
Yep, Fanoi.
jednak e, niekoniecznie jest dobry pomysł.
<laughs> Bombade.
Mm.
Lenarg.
Czy ja mogę ją jakoś zachęcić do zjedzenia? Chyba nie, chyba nie bardzo. W ogóle zamawialiśmy kawę, ale oczywiście zostaliśmy zignorowani. No ale trudno.
Oh, Lempima.
Eee, gdzie ty idziesz, kochana?
Lemphia Zerpa.
Znowu. Boże, już się próbuję. Wiecie co? Straszny mam problem z panną Małgorzatą, bo ona mi ciągle próbuje uciekać. E, ale w takim razie mm, spróbujemy tutaj, chodź tu, chodź tu kochany, goń ją, zostaw tutaj tą panią, wstań.
Nabara.
Halo, goń Małgośkę. Dobrze, to będzie mało romantyczne miejsce. <laughs> A może wiecie co? Może przejdźmy, tutaj jest jakaś taka, taka sala bardziej y, urokliwa. Może podejdźmy tutaj razem z nią, co? Nie wiem, co to jest za miejsce, ale może to będzie po prostu, e, wiecie, bardziej takie na miejscu. O, albo tu. Podejdźcie tutaj razem. Tutaj są jakieś roślinki, e, jakiś taki e, ogród na dachu. No może nie na dachu, ale wiecie, wiecie o co mi chodzi. To może niech oni tu sobie razem podejdą. No, on idzie. Pytanie, czy ona idzie, bo to jest wieczny problem, że ona nas w ogóle nie słucha. Ale dobrze, okej, jest. Jest, przyszła. No i spróbujemy. Spróbujemy, zobaczymy, czy ona go nie odrzuci. Okaż jej podziw. Nigdzie nie idziesz. Boże, dziewczyno. Nie mam po prostu do niej siły. Ona się tak koniecznie chce y, tutaj więcej opcji.
Gelna Bamboo. Miso.
Co się stało? Czemu nie masz? No, Boże, nie miałam opcji romantycznej przez chwilę. Nie wiem, co się stało. E, poproś ją o rękę.
Sobi Jeno.
Mój drogi, na kolana, na kolana.
Lenarg.
Bo my tu musimy, wiecie, przed wojną jeszcze weselicho wyprawić. To znaczy, ja nie wiem, czy ja będę weselicho chciała wypra- wyprawiać. Mam nadzieję, że go przyjmie. Uff, uff, co za szczęście.
Rabuna. L.
No wspaniale. Dobrze, moi drodzy, kochani. E, zakończę tym uroczym momentem i akcentem ten odcinek. Nie wiem, czy będę im robić weselicho, ponieważ pakiet z weselne historie jest, czy tam ślubne historie jest niestety dramatycznie zbagowany, o czym wszyscy wiecie, a do momentu, jak będę chciała ten ślub wyprawiać, czyli do przyszłego tygodnia, nie wiem, czy już będzie zaktualizowany i naprawiony. I nie wiem, czy chcę robić duży, e, duże wesele, więc a może nawet nie w następnym odcinku, tylko w jeszcze kolejnym. Zobaczymy, jak to się ułoży. Nie wiem, czy będę robić duże wesele, być może zrobić cichy ślub, a być może nie. Yy... Zobaczymy, zobaczymy. Różnie może być. A tymczasem dziękuję Wam wszystkim za oglądanie. Życzę Wam miłego simowania. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia i pa, pa!